Oczy ludzkości były zwrócone ku gwiazdom od pokoleń, ale to, co odkryli na orbicie planety Gliese 581 centów, przerosło wszelkie oczekiwania. Była to opuszczona stacja należąca do obcej cywilizacji, o której nie istniał żaden zapis ani ślad w galaktycznych archiwach. Ludzkość tajemnicy przejęła tę technologię, elitarna grupa naukowców i żołnierzy została wysłana z powrotem, by przeszukać obiekt. Dokładnie wśród nich był komandor Adrian Kowalski, doświadczony weteran i lider misji, który nie ufał zbyt szybko nikomu. Po dotarciu na stację szybko zorientowali się, że obiekt nie jest całkowicie opuszczony. Dziwne impulsy energetyczne i zmienne pola grawitacyjne sprawiały, że stacja była nieprzewidywalna i pełna zagrożeń. Pomimo ostrzeżeń systemów bezpieczeństwa postanowili kontynuować eksplorację. Na jednym z najgłębszych poziomów odkryli rdzeń energetyczny, strukturę pulsującą błękitnym światłem, emitującą fale o częstotliwościach, które wpływały na systemy neuronowe ludzi. Profesor Helena Orłowska, specjalistka od obcych języków i struktur technologicznych, próbowała rozszyfrować kod aktywujący urządzenie, jednak każda próba jego uruchomienia kończyła się dziwnymi zakłóceniami psychicznymi członków zespołu. Niektórzy słyszeli głosy, inni mieli wizję upadku wielkich cywilizacji. Nikt nie potrafił wyjaśnić tych zjawisk, lecz pomimo tego Helena była zdeterminowana, aby złamać system. W jednej z komór odnaleziono coś przypominającego interfejs mentalny, hełm podłączany bezpośrednio do mózgu. Kowalski zdecydowanie sprzeciwił się jego użyciu, jednak dowództwo na Ziemi domagało się szybkich rezultatów. Helena zaryzykowała, podłączyła się do urządzenia, a to, co zobaczyła, przekroczyło granice ludzkiego pojmowania. Obrazy planet, eksplodujących statków przemykających przez przestrzeń niczym cienie, a także istot, które wydawały się być z samego początku wszechświata. Po odzyskaniu przytomności Helena nie była już tą samą osobą, mówiła w języku, którego wcześniej nie znała i potrafiła bez dotyku kontrolować niektóre systemy stacji. Kowalski domagał się przerwania misji, uznając, że to zbyt niebezpieczne, ale rozkazy z góry były jasne, mają zdobyć wszystko, co się da z tej technologii. Rozpoczęli więc transport rdzenia energetycznego na statek i przygotowywali się do powrotu na Ziemię. W międzyczasie Helena zaczęła się zmieniać nie tylko intelektualnie, ale i fizycznie. Jej oczy błyszczały dziwnym światłem, a jej skóra przybierała delikatnie opa odcień. Coraz częściej mówiła o tym, że technologia nie należy do ludzi i że jej aktywacja może obudzić coś, co spało od eonów. Nikt jej nie słuchał. Kowalski próbował przemówić do rozsądku dowództwu, ale został odsunięty od decyzji w ostatnich godzinach przed odlotem. Helena zniknęła z pokładu stacji, a systemy zaczęły wariować, alarmy wyły, a pola magnetyczne destabilizowały się, jakby coś się budziło z długiego snu. Zespół rozpoczął procedurę ewakuacyjną, ale było już za późno. Z wnętrza stacji zaczęło wydobywać się światło tak intensywne, że przyćmiło pobliską gwiazdę. Kowalski ostatkiem sił wrócił na statek i rozkazał start, pozostawiając Helenę i część zespołu za sobą. Stacja eksplodowała w ciszy przestrzeni, ale nikt nie zdążył się cieszyć ucieczką. Po kilku dniach podróży coś zaczęło się dziać z rdzeniem przewożonym na pokładzie. Impulsy elektromagnetyczne zakłócały systemy, a niektórzy członkowie załogi zaczęli mieć takie same wizje jak Helena. Zanim się zmieniła, coś się przeniosło razem z nimi, coś, co nie powinno nigdy opuścić tej stacji, a to był dopiero początek końca ludzkości. Po powrocie na Ziemię statek z rdzeniem energetycznym został objęty ścisłą kwarantanną. Agencja SOE, specjalna jednostka zajmująca się technologią pozaziemską, przejęła kontrolę nad całym zespołem i przetransportowała ich do podziemnego kompleksu w Arktyce. Adrian Kowalski był pod obserwacją, ale jako jedyny pozostał psychicznie stabilny, choć nieustannie zgłaszał niepokój związany z rdzeniem. Profesor Helena Orłowska, uznana za zaginioną, została oficjalnie uznana za zmarłą, lecz niektórzy z zespołu twierdzili, że widzieli ją na stacji chwilę przed eksplozją, patrzącą w pustkę, jakby wiedziała, co nadchodzi. W kompleksie rozpoczęto eksperymenty na rdzeniu. Jego impulsy były nieregularne, ale coraz silniejsze, zakłócały komunikację satelitarną i wpływały na fale mózgowe wszystkich w promieniu kilku kilometrów. Dr Tomasz Maj, specjalista od technologii energetycznej, zaprojektował pole tłumiące, by ustabilizować rdzeń, jednak jego działanie było tylko tymczasowe. Im bardziej próbowali zbadać strukturę, tym bardziej się broniła. W nocy zaczęły znikać urządzenia, potem zniknęli pierwsi naukowcy bez śladów. Kamer nie rejestrowały niczego, a zabezpieczenia były nienaruszone, jakby coś przenikało przez rzeczywistość. Wkrótce pojawiły się pierwsze manifestacje niewidzialnej istoty poruszające się cieniem, które dopiero w świetle ultrafioletowym ujawniały swoje sylwetki humanoidalne, lecz nieludzkie stworzenia. Poruszały się z nienaturalną gracją i wydawały się być połączone z rdzeniem. Adrian zorganizował zbrojną ochronę laboratorium, ale istoty te nie atakowały w tradycyjny sposób. Ich obecność wywoływała strach, halucynacje, a niektórzy zaczęli zachowywać się jak opętani. Dowództwo SOE odmówiło ewakuacji, traktując wydarzenia jako możliwy przełom naukowy, ale Kowalski wiedział, że to nie nauka. Ostrzeżenie Helena miała rację, ta technologia nie należała do ludzi i jej aktywacja przebudziła coś, co nigdy nie miało zostać odkryte. W jednej z prób odczytu sygnałów rdzenia pojawiły się dane wskazujące na lokalizację innych podobnych obiektów rozsianych po galaktyce, ale zanim dane zostały zarchiwizowane, główny system padł, a rdzeń zaczął emitować pulsacyjne fale rozchodzące się po całej planecie. W tym samym czasie na całym świecie zaczęto zgłaszać anomalie magnetyczne i nagłe przerwy w dostawach prądu. Satelity wypadały z orbit, a niebo rozświetlały błyski, jakby burze elektromagnetyczne rozprzestrzeniały się z jednego punktu. Adrian zrozumiał, że rdzeń nie tylko był bramą, ale też nadajnikiem, który Wysłał sygnał do czegoś większego, prawdopodobnie do cywilizacji, która go stworzyła, jeśli one jeszcze istnieją. Zaczęły się przygotowania do zniszczenia rdzenia, ale istoty obecne w kompleksie zaczęły atakować otwarcie, używając ludzi jako nosicieli własnej świadomości. Kowalski musiał podjąć decyzję, czy zniszczyć cały kompleks razem z setkami ludzi, czy próbować wynieść rdzeń w przestrzeń i tam go zneutralizować. Wśród chaosu pojawiła się Helena, zupełnie odmieniona, jej ciało było tylko cieniem dawnej siebie, a głos brzmiał jak wiele głosów. Jednocześnie powiedziała, że nie ma już ratunku, że to, co się zaczęło, dopiero nabiera kształtu i że ludzkość nie rozumie, w co się wplątała. Kowalski próbował przemówić do jej ludzkiej strony, ale to, co kiedyś było Heleną, zostało całkowicie pochłonięte przez obcą świadomość. Helena ostrzegła, że inni nadchodzą, ci, którzy uznali aktywację rdzenia za naruszenie kosmicznego zakazu i że odpowiedź będzie szybka i niepowstrzymana. Kowalski zrozumiał, że Ziemia stała się celem, a to, co było obietnicą nowej ery, stało się początkiem końca ludzkości. Kompleks w Arktyce został opanowany przez obce byty, a sygnał z rdzenia rozprzestrzeniał się po całej planecie, wpływając na ludzi, rośliny i nawet pogodę. Adrian Kowalski z niewielką grupą ocalałych uciekł przez podziemne tunele prowadzące do awaryjnej lądowiska, gdzie czekał stary transportowiec międzyplanetarny, uszkodzony, ale nadal zdolny do krótkich lotów. Celem było wyniesienie rdzenia w przestrzeń, zanim dotrze odpowiedź od tych, którzy go stworzyli. Z każdym dniem sytuacja na Ziemi pogarszała się. Miasta pogrążały się w ciemnościach, komunikacja upadła, a ludzie zaczęli chorować na nieznaną neuroinfekcję, której źródłem były fale emitowane przez rdzeń. Niektórzy zamieniali się w agresywne, bezwolne istoty atakujące wszystko, co żywe, jakby obca świadomość próbowała przejąć całkowitą kontrolę nad gatunkiem ludzkim. Kowalski nie miał już złudzeń, wiedział, że Ziemia została zaatakowana nie przez statki kosmiczne, ale przez informacje, przez technologię, której nie potrafili zrozumieć, a która została stworzona do kolonizacji nie poprzez broń, a poprzez ewolucję umysłu. Podczas przelotu nad północnym Atlantykiem ich transportowiec został zaatakowany przez zmutowane stworzenia przypominające ludzi, ale zdeformowanych i posiadających nowe zmysły niemożliwe do wykrycia przez ludzką naukę. Udało się jednak dotrzeć do opuszczonej bazy wojskowej, gdzie przetrzymywano prototypowy napęd kwantowy mogący wynieść rdzeń poza Układ Słoneczny. Ostatnią nadzieją była aktywacja tej technologii i wyrzucenie rdzenia w głąb przestrzeni, gdzie być może jego sygnał zostanie utracony, a zagrożenie powstrzymane. Lecz Helena pojawiła się ponownie nie fizycznie, ale jako projekcja w umysłach całej załogi, mówiąc, że to bezcelowe, że proces się rozpoczął i nie można go zatrzymać. Powiedziała, że ludzkość jest tylko jednym z wielu gatunków, które odnajdują technologię zbyt zaawansowaną dla swojego rozwoju, a ci, którzy ją stworzyli, nie są już istotami fizycznymi, lecz świadomościami dryfującymi przez przestrzeń.
zasiewającymi technologię BY przyciągać nowe formy życia, które mogą zostać wchłonięte do ich cyklu istnienia. Kowalski nie ugiął się, wiedząc, że Helena może być tylko przekaźnikiem obcej inteligencji. Z pomocą ocalałych inżynierów uruchomił napęd kwantowy. Rdzeń został zabezpieczony i przygotowany do wyrzutu w otwartą przestrzeń. Zanim jednak mogli go odpalić, niebo rozdarło się nad Arktyką. Pojawił się pierwszy obcy statek, nie przypominający niczego, co widziano wcześniej, ogromna struktura zmieniająca kształt w czasie zawisła nad ziemią, a wszelkie systemy zaczęły padać jeden po drugim. Helena pojawiła się ostatni raz, mówiąc, że przybyli i że ludzkość może się teraz poddać albo zostać zmieniona. Kowalski zaryzykował ostatni krok, aktywując napęd i wyrzucając rdzeń w przestrzeń, nie wiedząc, czy to wystarczy, by powstrzymać inwazję. Statek obcych zawisł w miejscu, jakby czekał na coś. Po chwili światło z jego wnętrza zaczęło gasnąć, a struktura powoli zniknęła, jakby zawiodła się na braku odpowiedzi z rdzenia, ale choć odlecieli, ziemia nie była już taka sama. Świadomości, które zostały uwolnione, nadal krążyły w umysłach ludzi, a zmiany, jakie zaszły na niektórych osób, były nieodwracalne. Kowalski spojrzał na ciemne niebo, wiedząc, że wygrali tylko bitwę, a wojna dopiero się zaczęła. Chat GPT said. Świat, który kiedyś znał porządek, został pogrążony w chaosie. Rządy upadły, miasta stały się cichymi ruinami, a ludzkość walczyła już nie o przyszłość, lecz o przetrwanie. Po zniknięciu obcego statku większość ludzi wierzyła, że zagrożenie minęło, ale Adrian Kowalski wiedział, że to było tylko zawieszenie broni. Obce byty pozostały niewidzialne, rozproszone w umysłach ludzi. Mutacje postępowały cicho i powoli, a nowa generacja dzieci rodziła się z nieznanymi cechami, zdolnościami do komunikacji bez słów czy odczuwania energii z głębi ziemi. Kowalski stał się przywódcą jednej z ostatnich ludzkich enklaw osiedla w ruinach dawnych laboratoriów SOE, gdzie ocalała garstka naukowców próbowała zrozumieć zmiany zachodzące w biologii człowieka. Niektóre dzieci były odporne na wpływ obcej technologii, inne były całkowicie podatne i zaczynały wykazywać cechy pozaziemskich świadomości. Niektóre mówiły o snach, w których widziały inne planety, tunele międzygwiezdne, istoty, które rozmawiały bez głosu, ale z absolutnym zrozumieniem. Pojawiły się też doniesienia, że rdzeń energetyczny nie został całkowicie wyrzucony z Układu Słonecznego. Jego ślad energetyczny nadal był wykrywany na granicy przestrzeni międzyplanetarnej, jakby coś go zatrzymało, a teraz próbowało sprowadzić z powrotem. Helena nadal pojawiała się w snach wielu ludzi, jej obecność nie była już pełna grozy, a raczej przypominała przewodnika próbującego nauczyć ludzi nowego języka, nowego sposobu istnienia. Jedni uważali ją za zwiastuna zagłady, inni za nową mesjaszkę, która miała przeprowadzić ludzkość przez proces przemiany. Kowalski nie ufał żadnej wersji, znał Helenę sprzed przemiany i wiedział, że to, co ją opętało, nadal żyje w jej umyśle. Pewnej nocy stara stacja nasłuchowa przechwyciła sygnał bardzo podobny do tego, który emitował rdzeń. Był silniejszy niż wcześniej i zawierał nową sekwencję danych matematycznych, których nikt nie potrafił rozszyfrować. Profesor Zofia Lenart próbowała przełożyć strukturę sygnału na język muzyczny i po wielu próbach Odtworzyła melodię, która brzmiała niemal ludzko, lecz jednocześnie obco. Dzieci z enklawy rozpoznały ją natychmiast, śpiewając w harmonii z dźwiękiem, jakby znały ją od urodzenia. Wywołało to panikę wśród starszych, ale dzieci były spokojne, mówiły, że to tylko początek podróży, że nadchodzi dzień, gdy wszystko zostanie wyjaśnione. Kowalski zaczął dostrzegać, że zmiany, jakie zaszły w tych młodych ludziach, mogą być próbą adaptacji rasy ludzkiej do kosmicznego kodu przetrwania, nie przez siłę czy technologię, ale przez transformację świadomości i ciała. Tymczasem sygnał znowu się zmienił, zawierał współrzędne miejsce, gdzie rzekomo znajdował się drugi rdzeń podobny do tego, który odnaleźli na Gliese 581 centów. Miejsce to znajdowało się w głębi układu Oorta, daleko poza zasięgiem tradycyjnych misji, ale Kowalski wiedział, że jeśli nie dotrą tam pierwsi, ktoś inny może spróbować ponownie aktywować obcą technologię, dlatego zorganizował wyprawę, ostatnią misję w głąb przestrzeni, mając nadzieję, że znajdzie odpowiedzi. Zanim nadejdzie kolejna fala, ludzkość stała u progu nowej ery nie przez wybór, lecz przez konieczność, a czas decyzji zbliżał się nieubłaganie. Wyprawa przygotowana przez Adriana Kowalskiego była desperackim wysiłkiem garstki ocalałych ludzi, którzy nie chcieli już tylko przeżyć, ale zrozumieć i zapobiec powtórzeniu katastrofy. Do misji dołączyli najzdolniejsi z nowego pokolenia dzieci, które urodziły się po aktywacji rdzenia i posiadały niezwykłe zdolności psychiczne zdolne do wyczuwania zmian energetycznych i komunikacji bez słów. Statek o nazwie Przebudzenie był hybrydą ludzkiej technologii i obcych rozwiązań zebranych z pozostałości po Gliese 581 centów. Nie był doskonały, ale miał jeden cel – dotrzeć do miejsca wskazanego przez sygnał z układu Oorta. Podczas podróży przez zewnętrzne granice Układu Słonecznego załoga zaczęła doświadczać zmian czasowych. Niektóre dni trwały godziny, inne minuty. Przestrzeń wokół nich wydawała się niestabilna, jakby sama rzeczywistość była zakrzywiana przez coś nienaturalnego. Dzieci reagowały spokojnie, czasem jednocześnie wchodziły w trans i rysowały te same symbole, których nie potrafiono zinterpretować. Przebudzenie dotarło w końcu do miejsca, gdzie dryfował drugi rdzeń. Ten był aktywny, ale zachowywał się inaczej, nie wysyłał sygnałów, tylko pochłaniał wszystko wokół, światło, fale elektromagnetyczne, a nawet energię systemów pokładowych, jakby był czarną skrzynką kosmicznej inteligencji. Po zbliżeniu się do rdzenia statek został przechwycony niewidzialną siłą, która zatrzymała jego ruch i zaczęła przesyłać obrazy do umysłów załogi, obrazy planet, które już nie istniały, cywilizacji, które zniknęły i zawsze. Zaczynało się tak samo: odnalezienie rdzenia, próba jego wykorzystania i katastrofa, która niszczyła wszystko. Tylko nieliczni przeżywali, a ci, którzy przeżyli, stawali się nośnikami zmian, przekazując informacje dalej, nie jako ostrzeżenie, lecz jako część większego planu. Dzieci z Przebudzenia rozumiały wszystko, powiedziały, że rdzenie to nasiona świadomości, narzędzia do przekształcania życia w formę zdolną do przetrwania śmierci planety, że ludzie nie są pierwszymi ani ostatnimi, że teraz to ich kolej.
Adrian zrozumiał, że walka nie dotyczyła już tylko przetrwania gatunku, lecz decyzji, czy ludzkość chce zachować swoje człowieczeństwo, czy ewoluować coś nowego. Rdzeń zaczął komunikować się z dziećmi bez słów, przekazując wiedzę, której nie można było zapisać ani przetłumaczyć, lecz którą można było czuć. Dzieci nie bały się, ich oczy świeciły dziwnym blaskiem, a ciała emitowały lekkie pole elektromagnetyczne. Jakby zmieniały się na poziomie molekularnym. Kowalski wiedział, że nie może ich zatrzymać i że jeśli zostaną z rdzeniem, przejdą przemianę, której nikt nie będzie w stanie cofnąć, jednak one mówiły, że to konieczne, że tak wygląda kolejny krok w ewolucji i że wrócą, gdy będą gotowe. Przebudzenie zostało uwolnione, a dzieci zniknęły razem z rdzeniem, zostawiając za sobą tylko echo myśli i wrażenie spokoju, jakby zabrali ze sobą całe napięcie, które przez lata gromadziło się wokół obcej technologii. Kowalski wrócił na ziemię, wiedząc, że coś się zmieniło nie tylko tam daleko w przestrzeni, ale i na planecie. Dzieci, które pozostały, zaczęły wykazywać te same oznaki przemiany, a niebo znów zaczęło emitować dziwne światło, jakby czekało na ich powrót. Ludzkość miała teraz wybór: pozostać tym, czym była, lub przygotować się na to, czym mogła się stać. Na Ziemi zmiany stały się niemożliwe do przeoczenia. Nowe pokolenie dzieci wykazywało zdolności, które wcześniej istniały tylko w legendach: telepatia, empatia, zdolność wpływania na materię bez dotyku oraz komunikacji z otaczającą przyrodą nie były już anomalią, lecz normą. Wielu dorosłych reagowało lękiem, inni szukali w tym nadziei, uznając, że ludzkość przechodzi przez nieuniknioną metamorfozę. Adrian Kowalski obserwował tę przemianę z mieszaniną podziwu i niepokoju. Enklawa, którą zarządzał, stała się miejscem pielgrzymek, jedyną znaną społecznością, gdzie dzieci nowego typu były kształcone i badane w spokoju bez uprzedzeń. Jednego dnia dzieci zebrane na placu medytowały w ciszy, gdy całe niebo nagle rozbłysło cichym błyskiem, jakby noc zamieniła się w dzień, a dźwięk przypominający bicie serca przeszył powietrze. Jednocześnie wszystkie dzieci otworzyły oczy i powiedziały, że wracają, wracają ci, którzy poszli z drugim rdzeniem, ci, którzy mają odpowiedzi na wszystkie pytania. Jeszcze tego samego dnia na orbicie pojawił się nowy obiekt, nie przypominał statku ani sondy, wyglądał jak olbrzymi krystaliczny twór pulsujący światłem, nie wykazywał żadnej aktywności ofensywnej, a mimo to powodował zakłócenia w całej ziemskiej technologii. Satelity przestały działać, systemy łączności uległy awarii, a urządzenia zasilane elektrycznością zaczęły się samoczynnie wyłączać. Obiekt zawisł bezpośrednio nad enklawą, a z jego wnętrza opadła kula energii, która po zetknięciu się z ziemią przyjęła postać dziewczynki. Jednej z tych, które zniknęły razem z rdzeniem, lecz teraz była inna, mówiła jak dorosły, poruszała się z precyzją maszyny i miała oczy, w których odbijały się gwiazdy. Powiedziała, że wrócili, by przygotować Ziemię na pełne połączenie siecią świadomości, że nie są już dziećmi, lecz nosicielami wiedzy i zrozumienia pochodzącego z milionów światów. Kowalski nie był jedyny, który miał wątpliwości. Wielu ludzi obawiało się, że ludzkość zostanie wchłonięta, zatraci siebie i stanie się częścią obcej inteligencji.
Jednak dziewczynka zaprzeczyła, mówiła, że ludzkość zostanie zachowana, że każdy człowiek otrzyma wybór, czy chce pozostać tym, kim jest, czy wejść na nową ścieżkę istnienia. By to udowodnić, umożliwiła wszystkim obecnym dostęp do wspólnej świadomości, pokazując im wizję planet, które przetrwały dzięki przemianie i tych, które zostały zniszczone przez opór wobec zmiany. Ludzie, którzy doświadczyli tego przekazu, płakali, śmiali się lub trwali w milczeniu, dotykając czegoś, czego nie potrafili nazwać. Następnego dnia tysiące ludzi z całego świata zaczęło podróżować do enklawy, chcąc doświadczyć tego samego. Niektórzy wracali odmienieni, inni bali się tego, co zobaczyli. Pojawiły się też grupy sprzeciwu, które uznały nowe istoty za zagrożenie dla wolności człowieka i zapowiedziały walkę. Każda z decyzji miała swoją cenę, a świat stawał na granicy nowej wojny, wojny nie o terytorium, lecz o definicję człowieczeństwa. Kowalski wiedział, że czas się kończy i trzeba będzie wybrać stronę, zanim kolejne wydarzenie rozstrzygnie przyszłość planety. Wybór nadszedł szybciej, niż się spodziewano. Nad enklawą otworzyło się pole energetyczne, tworząc ogromną strukturę przypominającą bramę, przez którą przenikały formy światła. Nie były to statki ani istoty w znanym znaczeniu, były to projekcje świadomości, formy istnienia oparte na informacjach, uczuciach, intencjach. Zbliżyły się do enklawy bez użycia słów, a mimo to każdy obecny czuł ich obecność. Umyśle i duszy dzieci nowego pokolenia powitały je z radością, witając swoich nauczycieli powracających. Z głębin kosmosu ci, którzy przeszli przemianę, stali się mostem między dawnym człowiekiem a nową formą istnienia, jednak przeciwnicy zmian nie pozostali bierni. Uzbrojone grupy, które uważały nowe istoty za zagrożenie, zebrały się u bramy enklawy, żądając jej zniszczenia i wyeliminowania wszystkiego, co uznali za nieludzkie. Kowalski próbował negocjować, ale emocje były zbyt silne, padły pierwsze strzały. Pole ochronne otaczające enklawę zareagowało natychmiast, zamykając dostęp do wnętrza i rozbrajając napastników bez przemocy, lecz z absolutną skutecznością. Atak nie powiódł się, ale pokazał, jak głęboko lęk może zakorzenić się w sercach ludzi. W odpowiedzi dzieci, które pozostały na ziemi, rozpoczęły transmisję wspólnej świadomości na cały glob. Każdy człowiek, który chciał, mógł połączyć się z przekazem, zobaczyć przeszłość, teraźniejszość i możliwe przyszłości. Nie były to wizje, ale pełne przeżycia, pozwalające każdemu doświadczyć skutków swoich wyborów. Ludzie zaczęli się zmieniać, niektórzy natychmiast przystąpili do procesu przemiany, inni wybrali pozostanie w dawnym stanie, zachowując swoją indywidualność, lecz rozumiejąc, że świat już nigdy nie będzie taki sam. W końcu brama energetyczna zadrżała i zaczęła się zamykać. Dzieci, które powróciły z rdzeniem, podeszły do niej i odwróciły się po raz ostatni. Ich twarze nie zdradzały smutku, lecz głębokie zrozumienie. Powiedziały, że wrócą, kiedy ludzkość będzie gotowa na ostatni krok. Na razie zostawiają ludziom wolną wolę i wiedzę, której mogą użyć lub odrzucić. Brama zniknęła, enklawa zaczęła rozpraszać się, jakby nigdy jej nie było, pozostawiając tylko pole trawy i kamień z napisem decyzja jest początkiem, nie końcem. Kowalski wrócił do życia wśród zwykłych ludzi, lecz już nigdy nie był taki sam, miał w sobie światło, które nie gasło i spokój, który przenikał każdą chwilę. Wiedział, że ludzkość dostała dar nie technologii, lecz zrozumienia i że teraz wszystko zależało od tego, co ludzie z nim zrobią. Ziemia nie została uratowana przez cud, ale przez możliwość wyboru, a to wystarczyło, by wszystko mogło się zmienić na zawsze.